Maria Pissowocka spędziła w Kazachstanie osiemdziesiąt osiem lat. Podobnie jak tysiące Polaków została zesłana przez Sowietów z Ukrainy na nieludzką ziemię. Jej rodziców uznano za wrogów narodu. W kazachskich stepach pani Maria przeżyła głód i niedostatek. Mimo prześladowań zachowała rodzimy język, wiarę swoich przodków i mocne poczucie więzi z polskim narodem. Wraz z córką i zięciem marzyła o powrocie do ojczyzny. Często do swego domu w Kalinówce, niedaleko granicy z Rosją, zapraszała rodaków, którzy odwiedzali północny Kazachstan.
Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki, i do matczynych rąk przynieść zielonych łąk bukiecik kwiatów pod polskim niebem szczerinkowo wyrosły. Що?
Побачимо тия квяти.
Може, бо як Бог да. Chcę do Polski. I все. Chcę do Polski. Może jeszcze Bóg da, doczekam. Może Bozia da.
Така мечта, щоб мамі, я то була, бачила і мамі показати польську землю, красоту польської землі, костьоли, щоб вона это все равно в своїй житті побачила.
Mamy takie marzenie, żeby mamie pokazać Polskę, piękno tej ziemi, kościoły, niechby zobaczyła to na własne oczy.
Bardzo dziękuję wszystkim, którzy nam pomagają i byli u nas. Dziękuję za wszystko dobre. I mam nadzieję, że pomożecie nam do Polski dojechać. Panie Boże, dopomóż i Boże Święty też dopomóż nam. Chcemy już. My, jak mówi się, na czemodanach już trzeci rok.
Kiedy na początku ubiegłego roku pani Maria złamała kość biodrową i nie otrzymała w Kazachstanie pomocy lekarskiej, repatriację do Polski trzeba było przyspieszyć za wszelką cenę. Ekipa programu Wschód podjęła się tego zadania. Dopiero w pierwszych dniach stycznia dokumenty były gotowe i dziewięćdziesięciodwuletnia Maria Pissowodzka wraz z rodziną mogła pożegnać dom w Kalinówce i wyruszyć w swoją życiową podróż do ojczyzny przodków.
Jak mnie Bóg na, naznaczył mnie być jeszcze w Polsce, to będę.
Gościnę znalazła w dolnośląskiej wsi Owczary, a opiekę medyczną zaoferowali lekarze z Wojskowego Szpitala Klinicznego we Wrocławiu.
Przyjmując panią Marię przed operacją, w dzień przedoperacyjny, byliśmy pełni emocji, bo trzeba być świadomym tego, że ma te swoje dziewięćdziesiąt dwa lata, że przebyła olbrzymią podróż, że oczekiwania nie tylko pani Marii, ale jej otoczenia, jej rodziny były bardzo duże. Dzisiaj to są pierwsze godziny po zabiegu operacyjnym i to, co mnie zaskoczyło, to to, że ten zabieg dał, ta operacja dała jej dużą nadzieję. Wstąpiła w nią nadzieja, że zacznie chodzić i normalnie funkcjonować. Dzień dobry Pani Mario, jak Pani się czuje?
Dzień dobry, dzień dobry. Ja bym was pocałowała, to ja nie godna.
No Pani jest godna, tylko ja nie jestem godzien. Jak się Pani czuje?
Bardzo dobrze dzisiaj. Dzisiaj bardzo dobrze. Wczoraj była egzekucja, a dzisiaj bardzo.
No niestety, ale dopiero jutro zacznie się, zacznie się ciężka praca, bo będziemy, będzie Pani musiała zacząć wstawać i chodzić.
dziewięćdziesiąt trzy roki jeszcze chcecie, żeby ja pracowała.
No to Pani mówi, żeby pracować jeszcze.
To taka pogovorka, takie u nas mówili, tak.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, dziękuję. Boże, dziękuję wam, jakie wy ludzie przyjemni, jakie wy dobroduszne, przyje-, przyjemne. Bardzo wszystkim dziękuję. Ja bardzo rada, że dostałam się do tej swojej rodziny.
І сестри, і брат, і всі-всі дзвоню, і просять, просять, щоб я от себе вам від виразила таку велику-велику благодарність за то все, що мамі зробили ту операцію.
Wszyscy dzwonią z naszej rodziny, i siostry, i brat, prosząc, abym w ich imieniu wyraziła największą wdzięczność za tę operację. Gdybyśmy pozostali nadal w Kazachstanie, to byłoby niemożliwe. Są zaskoczeni wysokim poziomem opieki.
І żeby то там було, то takiego nie było, то już było by takie.
Pokazuję im to telefonem. Dla nich to inny świat, dziwią się.
І kiedy ja показую ту палату, і за mówię, що просто диво, чудо то таке ж będzie, що вона завтра вже буде мам, буде завтра ставити.
A tu jeszcze pan profesor powiedział, że mama będzie chodzić. To niezwykłe, po prostu cud. Mamo, jutro staniesz na nogi i zaczniesz ćwiczyć chodzenie.
Daj Boże, jeszcze polki tancować.
Pierwsze rozmowy zaraz po operacji sprawiły, że byłem pełen podziwu. Starsza kobieta przeszła w życiu wiele e, nieszczęść, przeleciała cztery tysiące kilometrów z nadzieją na nowe życie i e, dajemy jej to nowe życie.
Pani Mario, cieszymy się, że Pani wróciła do, do nas po szpitalu. Teraz już będzie tylko dobrze. Liczymy, że Pani pójdzie latem z nami na ogród i będziemy pie, te pomidory zrywać. Tak, tak. Bo,
Dziękuję Panu Bogu za takiego gospodarza, że nas spotkał.
bo Regina, Regina nasadziła z dwadzieścia pięć krzaków, przy czym połowa pomidorów to są pomidory z Kazachstanu. Mamy i polskie, i kazachskie. Będziemy próbować, które są lepsze i jeżeli one się tu przyjmą, to my będziemy, ruszymy z produkcją.
W polskim niebie, w szczerym polu wyrósł, to żywe kwiaty.
Żywe, żywe.
No pięknie, no proszę, jeszcze z dwa kroczki.
Pójdzie?
No, no, proszę, no, tak, no pięknie.
Sześć.
Ona już po schodам schodzi tam.
Ślicznie. Powolutku, powolutku. Jeszcze, jeszcze, ale nie spieszymy się. Powolutku. Pięknie.
Głównie jak ja staję na stopnie, to ona mnie nie tu boli, a pod kolanem.
To boli nóżka. To. Tylko na dole. Pod kolanem, bo tam jest przykurcz pewno.
To ja nie mogła stąpić, tylko na palce.
Mhm, mhm.
Krótka była noga, teraz już równa noga sto boli stąpać.
No, ale tutaj był duży, duży zabieg, wie pani. O, tutaj czuje się, wyczuwa się pod palcami.
Tam, tam.
No, trzeba będzie rozmasowywać, nie?
Ja nie mogę słowami swoimi wyrazić. To jest szczęście, to jest radość, to jest przyjemność, której ja nigdy nie widziałam i nie słyszałam. Bardzo довольна, że ja popadła w taki raj. Ja takiego nie widziałam tam u nas w Kazachstanie. Ja ж nie żyła w mieście, a żyła w sioła, поселок Калиновка. Co ja mogła tam widzieć, a tutaj? Dziękuję wam, ludzie dobrzy, Polacy, moi rodni Polacy.
Kiedyś mój tato marzył zawsze o Polsce. Mama też chciałaby zobaczyć.
Dzień dobry, pani Mario. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj mamy tutaj taki fajny turniej rad sołeckich, turniej sołectw na całym boisku. Robimy takie dyscypliny fajne sportowe i fajnie, że pani przyjechała zobaczyć, co tu się dzisiaj u nas dzieje. Pani Maria ma teraz już swoich trochę sąsiadów, tak? Nowych sąsiadów.
Tak, tak.
Przychodzą do pani, już poznają panią, że pani jest...
Już podtrzymują nas, przynoszą, co mają, dzielą się z nami, co mają swoje, z nami dzielą się.
Tak.
Bardzo przyjemnie.
A najważniejsze rozmawiają, nie? Dużo rozmawiają, opowiadają też i pani opowiada im, tak?
Rozmawiają, co się...
Super. To fajnie, że pani z nami jest. Super, cieszymy się bardzo.
Chciałam się zapytać, skąd pani pochodzi? Z ja...
Skąd ja pochodzę?
Tak, tak.
A ja tak powiem, kto ty jesteś, Polak mały, jaki znak twój orzeł biały, gdzie ty mieszkasz między swymi, w jakim miejscu polskiej ziemi, czym ta ziemia ojczyzną, czym zdobyta krwią i bardzo wielkimi losami, ciężkimi losami.
A. Mm. No tak, no tak.
A pochodzę, pochodzę z Ukrainy.
Bo...
Rodziłam się na Ukrainie, tato uciekł od sowieckiej wlasti, uciekł w Białorusię.
Mhm.
A tam te same było, co i u nas.
Mhm.
Uciekali, uciekali, opinili się aż w Kazachstanie. Przywieźli nas. O tak jak oko widzi step, takie jak morze, jak zaćwitnie, to jak morze białe.
No, a ja jestem, tak samo pochodzę ze wschodu, ale z, powiat- z województwa tarnopolskiego.
Tarnopolskie to daleko od nas, Żytomierska oblast.
Tak, tak. Y-
My z Żytomierskiej oblasti, Emilczyński rajon.
I tak to się stało, że się spotkałyśmy y, w tym roku pod kościołem, pod kościołem w Owczarach.
Tu
Obie z Kresów.
Obie z Kresów, tak. Ja mieszkałam, <laughs> no. Wszystkiego dobrego życzę pani.
Pani Mario, rok temu spotkałyśmy się pierwszy raz w Kazachstanie. Pamięta Pani, jak Pani gościła Pół, po, pół Polski w swoim pokoju
pamiętam. Pamiętam. Już czekamy zachodu, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, aż osiem, osiemnaście czy kiedy, kiedy, ile was było.
i końca nie ma. No chyba, no chyba nas tyle było, chyba z osiemnaście osób nas było.
A Regina przygotowała jak obycznie, no trzy, cztery człowieki.
Ale my i tak się czuliśmy bardzo wyjątkowo. Bardzo wyjątkowo. Teraz jesteśmy w miejscu, gdzie jest również dużo Polaków, to już pani nowi sąsiedzi. A ja jeszcze mam do zakomunikowania chyba najbardziej radosną wiadomość, że otrzymaliśmy od wojewody decyzję potwierdzającą obywatelstwo polskie pani, córki i zięcia. Już jest pani pełnoprawną obywatelką Polski. Ma już pani dokument.
A,
Tak.
a gdzie dokument?
Już przyszedł pocztą i będziemy go uroczyście wręczać, ale dzisiaj to już mogę powiedzieć. Pani, Regina i Wiktor, jesteście obywatelami Polski.
Prawda?
Prawda.
Dzięki Panu. I wam wszystkim dziękuję, że przyjechali.
Także taka radosna wiadomość.
No i
Наша мама после операции с каждым днем лучше и лучше.
Nasza mama po operacji każdego dnia czuje się lepiej.
Она ходит уже на, свой, на ногу, наступает с ходунками, передвигается.
Zaczyna stawiać kroki, podpierając się na chodziku. Codziennie idziemy z nią na spacer po okolicznych polach.
Кругом цветы, маки, ромашки, васильки.
Zbieramy kwiaty, maki, rumianek, chabry i wracamy z bukietem.
И мы каждый раз идем, собираем цветы, приносим букеты.
To radość dla mamy.
На пять минут оставишь, она уже сама слезает, она уже сама хочет.
Wystarczy ją zostawić na chwilkę, już sama schodzi z łóżka. Z jednej strony denerwuję się, żeby nie stało się coś złego, krzyczę na nią, ale jednocześnie cieszę się, bo widzę, że mama wraca do zdrowia, staje się samodzielna.
То я смотрю на нее и пугаюсь, и ругаю ее, что так нельзя, а сама в душе радуюсь, что мамина возвращается та самостоятельность и вот такой вот дух ее, который раньше был такой.
Znów z optymizmem patrzy w przyszłość. To jest dla nas wszystkich wielkie szczęście.
И вот мы все радуемся и всем благодарим за то, что у нас есть такая радость для всех.
przynieś zielonych łąk mały bukiecik, bo najpiękniejsze są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, dziś zapachło w urodzie jest Polska.